Siemanko. Dziś mamy akcję taką. Nastawiamy ziemniaki na wczesne. Czyli będą podkiełkowywane. Robię tak zawsze w oborze. Sadzeniaczki mam takie w woreczkach. Sypiemy skrzyneczki takie. O, skrzyneczki widać. Tu są puste, przywiezione na taczce. Tak wygląda po nasypaniu. Skrzyneczka. O. Kury sobie chodzą, krowy sobie ryczą. Bo robimy to w oborze. W końcu po cielakach. Nie mam aktualnie takich małych, tam mam w tym mniejszym jednego. To sobie jest. A sobie tu mam taki koniec, nie widać. Ciemno. Ciemno, nie widać. Tu stawiamy. Sypiemy słuchajcie. Do dwóch skrzynek sypiemy półtorej worka ziemniaków 15-kilowych. Także tak to wygląda. Czas najwyższy nastawiać. Odmiana Katania. Teraz mamy przerwę na papieroska. Pomaga mi oczywiście kolega Robert. Sadzeniaki na busie. Zdejmie się. Na bieżąco skrzyneczki przywozimy taczką sobie ze stodoły. Na strychu je przetrzymuję. I tak, i myślę, że do wieczora nastawimy. Mamy 1,5 tony sadzeniaka, także myślę, że jakieś 2 godziny i to ogarniemy. No co, dobra, słuchajcie, nie truję więcej. Niech się kiełkują. Na razie, trzymajcie się, cześć.